Zwiedzanie Giżycka zaczynamy od karczmy Stary Młyn, która znajduje się w miejscowości Upałty, sześć kilometrów od centrum miasta. Malowniczo położona karczma z hotelikiem oferuje smaczną regionalną kuchnię, tanie noclegi oraz zachwyca wystrojem wnętrz. Koniecznie trzeba zobaczyć, będąc w Giżycku. Giżycko to żeglarska stolica Polski. W dniach od siódmego do dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbywały się tu regaty finału Pucharu Polski w klasie Laser.
A dzisiaj nawet jak będę robić, to będę daleko.
Port w Giżycku. Stąd wyruszają wycieczki statkami Białej Floty po jeziorze Niegocin.
Przez miasto przepływa kanał Giżycki, który łączy ze sobą jezioro Niegocin z jeziorem Kisajno. Nad kanałem znajduje się obrotowy, ręcznie otwierany most z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. Otwarcie mostu zajmuje obsłudze około pięciu minut. Jezioro Kisajno należy do wielkiego kompleksu jeziora Mamry. To niesamowity przyrodniczo i atrakcyjny dla żeglarzy rejon, zwany krainą Wielkich Jezior Mazurskich. Kisajno od dawna kusi nie tylko amatorów wodniackich przygód, ale także filmowców. To właśnie tu Roman Polański nakręcił swój słynny Nóż w wodzie. Wzgórze Świętego Brunona leży około jeden i pół kilometra od centrum Giżycka, między jeziorem Niegocin a twierdzą Boyen, przy ścieżce spacerowej i linii kolejowej z Giżycka do Niegocin Wilkasy. Twierdza Boyen, będąca ważnym obiektem strategicznym, położona jest w zachodniej części Giżycka, na wąskim przesmyku między dwoma dużymi jeziorami mazurskimi, Kisajno i Niegocin. Zbudowana w latach tysiąc osiemset czterdzieści cztery do tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć z rozkazu króla Fryderyka Wilhelma czwartego, została przygotowana dla załogi liczącej około trzech tysięcy żołnierzy.
Jednym z najcenniejszych i najciekawszych zabytków Giżycka i krainy Wielkich Jezior Mazurskich jest średniowieczny zamek wzniesiony przez Zakon Krzyżacki, który po pieczołowitym odrestaurowaniu stanowi obecnie część ekskluzywnego hotelu Saint Bruno. Wieża ciśnień wybudowana została w tysiąc dziewięćsetnym roku w stylu neogotyckim. Giżycka wieża zaopatrywała mieszkańców miasta w bieżącą wodę do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Wilkasy posiadają nowoczesną ekomarinę oraz dobrą infrastrukturę turystyczną. To obecnie ważne centrum wypoczynku w regionie i baza wypadowa w różne ciekawe miejsca w krainie Wielkich Jezior.